Witam, dobry wieczór w sumie, jak na moje. Nie wiem, która jest, jest już późno, jak ja się nakręcę na robotę, to do upadłego, nie? Dobra, słuchajcie, podłogę mam przygotowaną. Ja wam pokażę, to jest moja dymnica, nie? Ale jak się robi różnego rodzaju maty i nie maty. To jest taki, pokażę wam jeden element taki, który jest jakby zasadniczy dla budowania różnego rodzaju ścian, tak? dwudziestego pierwszego wieku, nie szytych, tylko dwudziestego pierwszego wieku wykonanych na wkręty, nie? I teraz tak, z jednej strony ściany naszej musimy mieć coś. Ja po prostu stosuję z reguły albo klepkę. Najbardziej lepiej, najlepiej zastosować klepkę taką, którą możemy tu sobie przykręcić i nam się nie rozwali. I że jak przykręcimy od środka wkręty, to że ona się nie rozwali, tak? Musi być taka klepka, no w miarę ona musi być, nie? Nie może być tam, nie? Jakaś pipiduwa, bo ja po prostu używam konkretnych wkrętów, nie? I to by się wszystko rozwaliło, gdybym ja używał jakichś takich klepeczek, nie? No dobra, i jedziemy dalej. No to z tej jednej uważam, jeśli robimy niskie ściany poniżej wielkopolskiego, to z zewnątrz też może być drut, bo on nam utrzyma. Jeśli już jest wyższa ściana niż te na przykład dwadzieścia centymetrów tej trzciny, no to w tym musimy już w momencie coś tu robić, że my to musimy jakoś jakby przeszyć. Więc uważam, że najprostszym motywem są właśnie te wkręty i te druty lub paski y, jakiejś blachy. Tak? Więc y, zwyczajnie od jednej strony robimy już od razu klepkę, która idealnie już z tej strony nam tak umocowała tą trzcinę. Tak? Jak my już tutaj nawpychaliśmy tej naszej trzciny, nie, do tej maty, z reguły jak się tworzy jakąś matę, to tu robimy pierwszą krawędź, tu coś przykręcamy od picu, widzieliście to na wcześniejszym filmiku, i tu później tą dokręcamy na końcu, tak? Jak już sobie tutaj powpychamy tego wszystkiego, ile wlezie. Ze słomy robi się troszeczkę inaczej, bo ze słomy to najlepiej coś ściskać góra-dół. Nie? Ułożyć już ileś tam odpowiednio i ścisnąć góra-dół. E, więc zobaczymy, jak będą nam wychodzić te podłogi ze słomy, będę się starał je robić, ale no zobaczymy, zobaczymy, nie? Ewentualnie będziemy robić tak, że będzie słoma ułożona ile wlezie, a od zewnątrz dopchniemy warstwę trzciny, nie? To też będzie robić tą powłokę tutaj dla pszczół i to będzie robić, że jak będziemy coś chcieli oskrobać czy coś, to ta trzcina jest dużo mocniej, mocniejsza niż jak będziemy jakąś kantem, krawędzią, nie? Prawda? Haczyć po słomie, nie? Po słomie to już by coś tam się bardziej haczyło, a trzcina to jest taka, nie? Dyktowata, ja bym tak to powiedział. No i dobra, nie? Jedziemy, bo to nie ma czasu. Nie ma czasu. Mamy już to upchane, tej trzciny mamy, tak? Tu mamy ten element zewnętrzny. My robimy teraz grubość siedem centymetrów, tak? Taką matę. I tu, tak, słuchajcie, takie maty można robić wszystko. To by nawet mogło służyć jako krzesło ogrodowe. Nie? Tu by na tym człowiek siedział, a tu by było oparcie, też mata. Nie? Ja to mam różne wizje pierdolca. Dobra, słuchajcie, jest taka godzina. Robimy cebulę, nie? Ja tu zastosuję, to jest y, Trzcina, więc do trzciny nam wystarczy ten nasz drucik. Robię mu oczko. Tak. I ten drucik, mój kochany, muszę tu jakoś przypiąć. Za długi ten drut sobie zrobiłem. No i tak to jest, że jak ja chcę coś nagrać, to nie do końca właśnie coś przemyślę, bo ja to wtedy na dziko, na dziko tam nie. <laughs> No, dobra. Tak, jedziemy. Przykręcamy sobie. Tak może nie do końca, nie do końca, bo to jeszcze nam dopnie, tak? Dopnie. Dobra, i teraz, aha, najlepiej by było tak. Tu sobie narysować, słuchajcie, jakąś kreskę. Kreskę musimy sobie narysować jakąś, byle jaką, aby wiedzieć od tego punktu stąd dotąd, żeby to zrobić prosto w miarę. Żeby to zrobić prosto, żeby to zrobić prosto. Tak, myślę, że tak, bo nawet jak się potem położy tą podłogę optycznie, to żeby to wyglądało chociaż na tyle co prosto, nie? Tak. No, dobra. I teraz działamy. Zobaczymy, czy nam wkręty, słuchajcie, te, ja mam tu dziewiątki, czy nam starczą. Ja bym to zrobił na, na dwa czy na trzy. Damy na, na trzy. Nie? Tak, ja bym tak zrobił. Zobaczymy. Dobra. Doszło do drewna? Tak, złapało. Elegancko. Dobra, tyle starczy. Tak? Tu postaramy się zrobić podobną odległość. Słuchajcie, ja to wszystko robię na oko po części. Ja tu z reguły te wszystkie, które ode mnie podłogi, by, by na przykład jakby ktoś ode mnie dostał, ktoś by ode mnie dostał piętnaście takich podłóg, nie? Dla jakichkolwiek innych uli. No to one by o tyle pasowały do siebie, że to wszystko je pasowało wymiarowo, zewnętrznie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie odstępstwa na przykład, że każdy miał inne belki od spodu, jeśli chodzi na przykład grubość czy szerokość troszeczkę, to, to by się wszystko różniło z reguły. Bo ja to tak nie patrzę, ja po prostu ja w tartaku wyniucham jakąś dechę i mówię, o, o mówię, to jest moja podłoga, nie? Ja mam taki tartak, że bardzo często zwyczajnie ten mogę trochę, trochę dać ten. Dobra, to będzie dobrze, to będzie dobrze. To jak przyciśnie, to będzie beton, mówię wam. Dobra, i działamy, nie? Mamy ten nasz drut. W tym tartaku to jak ja, słuchajcie, wyniucham drewno, to jest szatan teraz. Teraz właśnie mam pierdolca, szukam po tym tartaku, mam ogromny tartak, słuchajcie. Tam mnie pan lubi i zna, nie? Muszę, właściwie muszę mu jakiś miód tam zawieźć, nie? Żeby ten, żeby mnie lubił, nie? <laughs> No, zawiozę miód, dam mu ten miód.
Będzie zadowolony. Dobra, jedziemy. Jeśli chodzi o te całe drutowanie, no to my musimy już te paluchy nasze nie mieć ich damskich, że tak powiem. Takich, no ja nie, nie obrażam kobiet, tak? Bo za L G B T się odezwie, czy tam inne zgrupowania e emancypantek, czy jakoś tam. No. <laughs> I była pompa wtedy. No dobra, nie? To jednak to jest w internecie, słuchajcie. Mamy, mamy pierwsze oczko, jedziemy dalej, nie? Jedziemy. Ten ruch już musimy wiedzieć, co my robimy, nie? Ja też o, o, to całe obkręcanie wokół tych łebków i różne tam pierdoły, które robię z tego drutu, to już z czasem też ogarnąłem, że, że, że można go wyginać tak, że to wychodzi, nie? Że to wychodzi i że to nic nie jest krzywo. To wszystko, o, ja inaczej powiem, to wszystko ma być krzywo, ale prosto, nie? No. To tak, taka jest ta ręczna dłubanina, nie? To tak wygląda. Właśnie, że my to tak to robimy. No. Dobra. Tu trochę może się za bardzo mi wbił z tej strony, ale musiałem dopchnąć drut zwyczajnie. No dobra, jak to się właduje w tą trzcinę, to będzie dobrze, nie? No i tu mamy ten taki też dość trudny moment, bo musimy mniej więcej wiedzieć, że jak utniemy, to zrobimy oczko, prawda? No. Że tyle utniemy, żeby zrobić to oczko. Dobrze, ja myślę, że to... Ale zobaczymy zaraz. Już coś czuję, że za krótko. Zrobimy małe oczko. No. Nie musi być, musi być takie, żeby ten łepek to wcisnął. Może być większe, może być mniejsze. Jak coś jest od środka, to jest pół biedy. O, jest bardzo dobrze. Coś jest od środka, to jest pół biedy. Jak coś jest te druty od zewnątrz, jak ja na przykład robię tam y, ileś tam, nie? sto drutów robię sobie na przykład naraz, nie? Do korpusów. Wcześniej to robiłem, na przykład druty na ulu robiłem, a teraz to jak już tnę, nie? To szatem tam. Nie? I wtedy wymarnuję całą tarczkę nawet czasami. Wymarnuję, no zużyję, tak? I, i wtedy ten. I wtedy elegancko, słuchajcie, ja te druty, które mi wyjdą lepsze, to ja sobie odkładam w międzyczasie i potem je przykręcam na zewnętrzną stronę ula, nie? Tak. To drewno, które ja opalę, to jest fajne, bo ono się zrobi wtedy tak twarde, słuchajcie. Nie? W ogóle jest inne takie drewno. O. Ja się zastanawiam, może przy podłogach będę robił blaszkę. Mi się wydaje, że blaszka by to fajnie przypięła. Trochę mi tu zszedł na lewo. Spróbujemy go trochę tu odgiąć. Ale to nic. To jest ręczna robota. trzy milimetry w tą czy w tą. Przerypałem moje. O. Tu. O. No dobra. Tak bym mógł trochę schodzić i sobie iść. Tak. Tu się nic nie dzieje. I tu dopinamy.
Tak. Dobrze. Gdzie będzie przód? Ja tu wiedziałem po takiej skazie. Tu będzie przód. Dobra. Teraz tak. No i teraz jeszcze bardzo zasadnicza rzecz. Jeśli robimy matę, to oczywiście, żeby ta ściana góra z dołem była równa. Tu jest podłoga, więc mi na tym nie zależy, że ta trzcinka trochę odejdzie tutaj, tak? Bo ta krawędź, na tej krawędzi będzie stał ul, tak? Będzie stał korpus pierwszy, więc no ta, ta odległość tak będzie tu wysoka. Ta pszczoła sobie śmiało będzie chodzić. Tu jeszcze jest centymetr do ramek, wiadomo. No i teraz po prostu wystarczy, że weźmiemy jakąś prostą deskę w miarę. W miarę prostą deskę, szukam. Szukam, o, tu mam moją, nie? Super ekstra, to jest jedyna prosta rzecz w moim garażu. Kawałek płyty meblowej. Nie? Do śmietnika. No dobra, no. Ja uważam, że tu weszło nawet mi tu dobrze. Tak. Dobra. Jest. Mm, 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 mm. Tą troszeczkę dokręcić tą. I teraz bardzo ważna rzecz. My, używając, kupując drut, musimy kupować jakiś drut, nie wiem. Nie wiem, ja jeszcze nie kupowałem takiego drutu, bo ja mam stary drut od płotu. Ale on jest bardzo, bardzo, bardzo stary i chodzi o to, że on zwyczajnie ma dużo stali w sobie i on jest sztywny. I teraz patrzcie na to, jak ja wezmę takiego młota, nie? Ja tą trzcinkę tutaj przyduszę ręką. Tu najpierw przy krawędzi, to jest ważne. Przy krawędzi. Pierwszy tak, i tu od krawędzi. O, to ten drut, słuchajcie, nam się zrobi. I jest petarda, słuchajcie, nie? A jak ja widziałem, jak ktoś próbował, taki pan jeden, byłem u niego w gościnie, jak próbował robić y, ściany, y, tylko że wyższe niż Wielkopolski, to na tym też by było trudno, tak? Y, bo on tam robił trzydzieści centymetrów chyba, czy więcej. Y, to, to już było trochę wyżej, nie? No ale tak czy siak, ja widziałem, że on miał wybitny problem z tym, że ten drut był do dupy. Że to był drut nowoczesny i to był drut, który miał dużo stali, mało stali w sobie, chiński, jakiś marketowy, dziadostwo. I to po prostu w ogóle mi nie, mu nie utrzymywało te ściany. Ten drut całkowicie pływał. Nie? On nawet przy wielkopolskich już od razu, od razu by musiał robić klepki z zewnątrz. Nie? No i to, no. Tak, i to tak wyglądało, a w tej chwili mamy, nie? Elegancko i mamy zrobioną, tak, matę. I teraz, gdyby nam zależało, żeby to miało być na przykład y, Ramka wielkopolska, no to no by była konkretna, nie? Nie? Ta listewka. Wtedy ta listewka górna by musiała iść przez to, razem przez to, razem przez to, nie? I na wręgi. Nie? Żeby równo nam wisiała, nie? Później. I od jednej strony byśmy mieli klepki, a od drugiej strony byśmy mieli poprzykręcane. Jakbyśmy zrobili taką, że ramkę na dwa paski i tu by łapały jakieś, no właśnie. Te krawędzie byśmy musieli też zrobić albo blaszka, albo drut, nie? Tak. I tylko od zewnętrz, zewnętrznej strony by była klepeczka, która by blokowała tu przechodzenie pszczół w razie czego. Nie? No. No, tutaj trzciny nie ma za wiele z tej strony. Właśnie o to mi chodziło, że jak zrobi się dziura, to będzie mógł łatwo sobie gliną zawalić. Ale fajnie, fajnie. Podłoga, nie? Taka. Ul ozdobny, w pełni oczywiście użytkowy. I ona nie jest wcale taka ciężka, jak na taką podłogę, wiecie. Kiedyś były takie, nie? Toporne podłogi, to to nie jest tak źle. Teraz dojdzie tutaj to. O, nawet pasi. Teraz to przykręcimy, to już mam za mało czasu gigabajtowego. Tak, bo mi została minutka. No, to wolę sobie pogadać, nie? I tu jeszcze zrobimy, zarobimy osobno zatworek. I będzie switaśnie, nie? Jest podłoga po prostu petarda, petarda. Ja uważam, że teraz... O, tam będzie ta klepka z tyłu, nie? Teraz ten nasz korpus. Jeszcze oczywiście jest tam taki półsurowy, bez drutów, jeps. Tak? I mamy tą naszą jedwabistą podłogę, tak? Teraz jak postawimy ten korpus na tej podłodze tego typu, co ja teraz robię, no to my widzimy po tym ulu, że ta podłoga tam jest. A jak ja robiłem te gówna z desek tam jakieś wysuwane, co to w ogóle, w ogóle nie miało, w ogóle nie, te wysuwane to... Ja nie umiem czegoś robić, to nie jest z trzciny, bo jak ja zrobiłem coś sto procent z drewna, to ja wiem, że tym ludziom, co ja coś sprzedałem, to ja wiem, że z tymi podłogami mogło być coś nie tak później, po czasie. Tak, dlatego ja uważam, że te podłogi to jeśli ja się trzymam wersji, że to ma być wszystko trzcinowe, to podłoga też jest trzcinowa i koniec. A jeśli chodzi o osyp warozę, no to specjalnie robię wylotek tutaj cały, że jak sobie włoży tu kartkę, no to no, no to sobie to zrobi przez wylotek, jeśli będzie chciał zobaczyć warozę i tyle, nie? I, i, i życzę wszystkim zajawkowiczom budowli różnych mat do właśnie ulic, do pował czy, czy czegokolwiek, miłej nocy i